Teraz mamy part dwa. A i szybko wam powiem, że po prostu nie będą cztery partie dla, dla każdego. Tutaj koloru. Jak, jak, jak wam się, się podoba, zostawcie lajkacza. Dobra, teraz tutaj tu mamy nasz arsenał. Co teraz użyjemy? Może takiego markerka. Tak to na razie wygląda. Przepraszam, jeśli trochę nie wyjdzie. Tylko bye bye.